To może ja tylko opowiem historię jednego z odcinków, który może się wydawać podejrzany wszystkim Państwu, znaczy autorowi nade wszystko, Wiktorii, ponieważ wszystko <laughs> wydaje się, ja wiem.
Mi się wydaje wysoce podejrzane, ale nie będę się w to wplątywał.
A panu Piotrowi również. Czy pan znalazł taką notkę, że tę narrację proponuje, by przedstawiła Wiktoria? To jest po drugim śnie Maszy.
Bardzo chętnie, bardzo prosimy.
Że to jest troszkę inaczej napisane takim językiem infantylnym, kobiecym, dziewczęcym, innym stylem.
Dobrze.
Ale który to jest kawałek? Tak?
Po śnie Maszy.
12. odcinek.
Proszę zajrzeć do snu, drugiego snu Maszy w odcinku 12. Zaczyna go Olenka, to już jest nagrane.
Aha.
Potem jest krótka kwestia dla autora.
Tak.
Czy widzi to autor w odcinku 12? Wydaje mi się, że autor jest przy szóstym, a nie przy 12.
Czekaj.
Ostatni chyba.
A tu jest szósty dalszy ciąg jakiś, tak?
Szósty, tak. On jest, postanowiliśmy z Morą.
Ale da się usłyszeć jakiś ten fragment, że tak powiem, nie znaczy montażowo dla nas, jak to jest, co to jest, w którym to
W początku? Dobrze, zaraz pokażę.
A ja mam pytanie, Oczy czarne, życie marne to jest konkretnie jakaś piosenka?
miejscu.
Nie.
To właśnie autor, to nie ja.
To jest powiedzenie.
Ale pieśń jest.
Czarne życie marne.
Pieśń jest?
Ale jest pieśń. No nie ma?
No właśnie, bo o to mi chodzi.
Oczy czarne, nie?
No ale Oczy czarne to nie jest życie marne, tam nie ma oczy czarnej.
To na to zależy, w jakim kraju.
Życie, no dobrze.
To inna kultura po prostu jest.
No dobrze. Czy możemy powrócić do...
Czyli co ja mam zaśpiewać? Co ja mam nucić?
Nic śpiewać, nie przeczytać.
Wiem.
Jeszcze raz, ja zaraz odpowiem na pytanie dotyczące szóstego, a na razie
Mruczę. Zawywan.
Niech pani zaśpiewa oczy czarne, życie marne.
12. Jest Olena, która już jest nagrana.
I już.
Później jest autor, czyli Janusz Głowacki, później jest Wiktoria i kończy ten rozdział 12, czy odcinek 12, pan Piotr Fronczewski.
Czyli paznokcie kobiety, długie, polakierowane.
Koniec szóstego, bo ja mam sam koniec.
No, jest to, no bo to jest właśnie tak mamy.
Bo tylko ten koniec. Ustaliliśmy, że to tylko koniec doczytujemy.
Aha, to ja mam przeczytać tylko to.
Przeczytałeś to już. To już przeczytałeś, tak.
To już przeczytałem.
To jest
No.
Pan tu nic nie czyta.
zakładka.
Aha.
Pan już nic nie czyta, znaczy w odcinku szóstym.
W tej końcówce szóstego.
No.
Pozdrawiamy wszystkich internautów i przedstawiamy jeszcze naszą młodą... Może Janusz, ty to zrobisz.
Pani Wiktoria Gorodecka. Ja czy ja, tak.
A, ja.
Tak.
Młoda, ale za to niezdolna.
<laughs> Potwornie niezdolna, ale ustosunkowana.
Jak już nie będę młoda, to nic mi nie zostanie.
I w dodatku ruda jeszcze, proszę pana.
A może wtedy dopiero będę
No już gorsze nieszczęście nas nie mogło spotkać.
No to czy pani Wiktoria chciałaby pozdrowić internautów i wyrazić radość z powodu tego oto spotkania? Jest rok 2011.
Radość jest niezmierna, która się nie mieści we mnie.
Jak to miło. No, bardzo.
Wiktoria nie ma innego wyjścia już, bo skazana jest na starców. Starcy i Wiktoria, taki nasz tytuł.
Tak.
Dobry.
Bardzo.
Nie, Wiktoria i serce.
Wiktoria i starcy, lepszy.
<laughs> Ambitna bez.
No to... O, jeżeli Janusz słyszy, to znaczy, że
Źle słyszę.
On zaczyna.
No, ale tytuł
Tracił pamięć. A miał tak.
Już po wszystkim.
Ty czytasz tak? Aha, a widzisz. A no tak, jest napisane na... Sen masz. No, nie pokazał się. Broadwayem przejechały w dół miasta dwa ogromne pługi. Zgarnęły zwały śniegu na zaparkowane przy chodnikach samochody Klaus. To trucizna.